Ktoś wołał medyka, poczekajcie, widziałem to na Sadistiku, masz.
Doktor Quinn.
Odpal mu szluga.
Trzymaj to, potrzymaj to. Potrzymaj.
Dajcie mu znieczulenie.
Trzymaj.
Patrz, mam pomysł.
Dajcie mu.
Połóż się na Tak.
Paweł, połóż się.
Poczekaj, piernę ci
Połóż się, zostaw to nam. Zostaw to nam, nic ci się nie stanie.
Kijek mu dajcie, kijek.
Daj mu kijek.
Zagryź.
Daj mu do buzi, będzie gryz. Poczekaj. My to zostawimy, Marceli, zostaw.
Marcel, usta, usta mu.
Usta siusiak mu zrobię.
Będę podaj mu.
Daj mu
Czekaj. Marceli, to nie pomoże.
Daj mu siusiaka.
Piachu mu najebał do gęby.
Daj mu siusiaka.
Marcel, trzymaj.
Dawaj,
Trzymaj to, nagrywaj. Nagrywaj. Poczekaj, ale poczekaj, żeby...
Ja to przebiję.
Czekaj, czekaj.
Ja to ci wyjmę.
Cicho.
Poczekaj.
Utnij mu nogę.
Poczekaj.
Pierdalaj ta, kurwa.
Zostaw.
Jebnij mu kosą nogę.
Dajcie mu siusiaka.
Poczekaj. Połóż nogę, bo się dynda. Słuchaj, Szymański kiedyś gościowi wyrywał, wjebał go na drugą, więc poczekaj, trzeba to przemyśleć, jak to zrobić. Weź nos po haczyk.
Złap to tym, bo zdezynfekuj tam jak doktor Quinn tą wodą. I wyrwij na chama.
Poczekaj, mam pomysł. Widziałem, daj no cęgi, daj mi okulary czyjeś. Chuj z nogą, okulary zdeptane. Daj no, daj mi te.
Twoje.
Jakie
Kto ma?
Ty, twoje.
No co tym drucikiem w dupę?
Poczekaj, nie, zostaw, kurwa. Ej, dajcie mi cęgi Stanleya. Stanleya.
Żyje polecieli.
No, nie, no przecież były tu cęgi Stanleya.
Młody mógł zemdleć.
Już. Zaraz ci dam.
O, zabierz mu rękawice od razu do podbierania. Były tu cęgi Stanleya te do obcinania.
Norbi, potrzymaj to.
Mam w kieszeni, dobra, poczekaj.
Dobra.
Poczekaj.
Znalazły się cęgi.
Zamknij się teraz.
Poczekaj.
Młody tam jest mało ważny, grunt, że cęgi się znalazły.
Nie, poczekaj, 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 zostaw to, nie bój się.
Ale tu w chuj woli, poczekaj.
Tak?
Z tej strony.
A w chuj boli na wojnie ludzie jak giną.
Dobrze, że nie mnie. Poczekaj, nie, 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 ja ci to odetnę, dobrze?
Dobrze.
Mój kolega.
Tnij!
Widziałem to w Dr. Quinn.
Później nie wyciągniemy tego.
Poczekaj, bo...
Nie odcinaj, bo nie wyciągniesz.
Słuchaj, on od Dr.
Wyjmę.
Quinn oglądał całe życie.
Mój stary to był Horacy, ty.
Poczekaj.
No.
Ten taki ten, z Dr. Quinn.
Dobra, poczekaj.
I już jest.
Najważniejsze, że wobler odzyskany jest!
Dobra, bierz tego wobla.
Jest, dobra, chuj. Młody, na razie.
Pa, zobacz, ciul.
Poczekaj, poczekaj.
Na razie, Paweł.
Nie bój się.
Poczekaj, a to daj mi chwilę, daj mi wypalić, kurwa, proszę.
Widziałem to na filmie. Na co tu czeka?
Dalej, daj siusiaka.
Słuchajcie, będziesz sobie robił.
Ale na co tu czekać, kurwa, człowieku?
Weź Marcel, zrób zbliżenie, ja pokażę, jak to się robi.
Daj mu siusiaka.
Słuchaj, to z rybą se zdjęcie zrób najpierw.
Poczekaj, zobaczymy. Weź to leciutko naciągnij,
No.
Ja za chwileczkę pociągnę, kurwa.
żebym... Patrz, ale to...
Spierdalaj ta, kurwa.
Dawajcie go, ej!
Dobra, ty!
Goń go!
Paweł, nie rób żartów, bo żeby ci się nie
Zarośnie ci się, teraz to zostaw.
Chodź.
wjebało, kurwa. Nie, poczekajcie.
Zarośnie ci się, zostaw.
Słuchaj, im bardziej będzie... Słuchaj, ja Ej,
<laughs> Znieczulenie, znieczulenie miejscowe.
Paweł! Ty, znieczulenie, poczekaj.
słyszysz? Ej.
Znieczulenie, kurwa.
Ej, powiem ci tak, najlepsze decyzje w życiu podejmowałem nie myśląc o nich. Siądź i zostaw to nam.
Patera.
Paweł!
My całe życie oglądaliśmy Dr.
No.
Quinn.
Wypuśćcie sobie.
Anielski orszak niech twą duszę przyjmie, uniesie z ziemi ku
Dobra. No. Poczekaj, chodź.
Bo daj mi wypalić, no kurwa, nie chodź za mną,
wyżynom nieba.
Ale ja już mam plan na to, no.
no. Ale ja wiem.
Chodź, Pawełku.
Ej, przyjedźcie mu tym kołkiem, no.
Dajcie mi chwilę, kurwa. Jedna już jest z głowy, no.
No usiądź.
Patrz. No chodź, ale ja mam pomysł.
A śpiew aniołów niech cię
Zaufaj Rózze, Rózga się zna na robocie.
Mój wujek, <laughs> Marcego ojciec był stolarzem.
zaprowadzi w obłoki Boga Najwyższego.
Umiemy to zrobić, chodź. Mam pomysł, no. Chodź, siądź.
Anielski orszak niech twą duszę przyjmie.
Patrz, ej, wystawisz koniuszek, ja go chycę.
No, wystaw mu koniuszek siurka.
I zrobimy to powolutku.
Pociągniesz.
Delikatnie, no.
No, człowieku.
Ja nigdy nie działam bez planu. Nawet jak idę się wysrać, to myślę, jak
No.
To mam plan.
to się skończy, no. Zrobię to delikatnie.
Pan, on tak, on skitra szlugi. Pilnuj go.
Poczekaj, zrobię to delikatnie i tyle.
Ty, bo on się czai na szlugi.
No, <laughs> w nogawkę sobie wstaw.
Jemu nie chodzi o tą kotwicę, on chciał szlugi zajebać.
Poczekaj.
Specjalnie sobie ją wjebał.
Chyba tak. Teraz szlugi jest deficyt. No, zaraz urżnie ci koń.
Nie.
Jak będą opiłki, to będę ci magnesówką wyciągał.
Poczekaj, chcę cię za włosy, bo bardziej cię będzie bolał cię będę za włosy ciągnął niż to.
Raz to łapiesz i jeb z tejpę.
Kurwa, muszę chycić dobrze, no. Boże, źle to jest ucięte, źle, bo ci jeszcze najebie.
Nie, nie, zostaw to,
Zostaw. To uważaj, że się schowa do środka.
To zostaw w razie czego, żeby ci się nie schowało.
zostaw, no.
Weź tym drugim, mu przepchnij.
O, o!
Poczekaj, poczekaj.
Nie ręką, tylko musi być jedno jebnięcie.
Nie, ręką sobie możesz tu, stój. Nie, poczekaj.
Po chuj mu było do nas dzwonić.
Poczekaj.
Kolczykowałeś kiedyś krowy, czy tam co tam było?
Poczekaj.
Ja też nie, to patera.
Nie, poczekaj.
Tej pety to.
Aha.
Mogę ja to zrobić?
Ale...
Nie, spróbuj przepchnąć najpierw. Tak, tak jak on mówił.
Poczekaj.
Przepchnij to. Złapiesz tym Ty złap jedno.
Daj, mogę? Ja to zrobię, kurwa.
Pa.
Nie ruszaj się.
Weź
To jest do...
Ale cię od razu wyjebę bombę, nie?
go tam.
Nie bój się. Ale nie ruszaj się.
Poczekaj.
A kurwa!
Nie, no
Ale przeszło, dobra.
Dobra, dobrze.
Dobrze, kurwa, co?
Cicho, kurwa, nie mio.
Daj mu tego kołka.
Byłeś kiedyś w kombosach?
Wyszło.
Nie, tak nie zrobisz.
Poczekaj.
To musisz złapać i tak.
No.
Ej, połóż go, przygnieć go, żeby myślał o tym, że go boli,
Nie, to jest tylko pod skórą.
Ja wiem, że to boli,
kurwa.
Tylko żeby ci się nie przegięła.
kurwa.
Przejdź z tamtej strony, Mariusz, z tamtej.
Benny, rim job niech zrobi, niech się położy, a ty...
Odejdź, odejdź, odejdź.
Chyba że Paweł, ja delikatnie jako
No.
Dobra.
chirurg,
A rózga z drugiej strony.
Złap i wypchnij.
ja wiem, co mam zrobić.
No, patera.
I podłóż palce, żeby się nie obróciło.
Nie chcę przejść.
O, już.
Bo skóra to jest twarda.
Zajebiście.
Łap, rózga.
Nie tymi, tylko tymi.
Dobra, już przeszło. Przeszedł już ten, już nie panikuj.
Już, już. I teraz tym.
No.
Masz sam. No daj, no daj.
Weź go.
Ale
Ty, trzeba go ubezwłasnowolnić.
No puść to, kurwa.
Dobra, nie, Norbert, przepchnij to jeszcze raz.
Widzisz.
no, bo to nie przeszedł zadziorek.
Do końca.
Przyjebcie mu, to będzie myślał o bólu, no.
Ale już jest dobrze.
Na sadistika stary już 6
Ja go pytałem.
Uwaga.
milionów piw masz.
Jest dobrze, Paweł.
Poczekaj, no bo...
Mamy flexa, poczekaj.
Jest dobrze.
Już mamy blisko, no.
Zaginaj bardziej zadziory.
Poczekaj, spróbuj.
Nie, nie tymi, tymi.
Jeszcze chwilę,
Dobra, weź rękę.
Poczekaj, daj.
Poczekaj, Paweł. Cicho.
A spróbuj pociągnąć za tym, no.
Od razu jak jest ból, to jest ból. Jak jest ból, to jest ból. A, jest dobrze, jest dobrze.
Jest.
Nie, jest zajebiście, kurwa! Nie, przepchnij jeszcze raz i ręką tu przytrzymaj.
Wymsknęło mi się. A, tak wolisz?
Nawet krew nie leci, ty nie masz krwi.
Nie, nie, tutaj, z tej, z góry, ale z góry.
Poczekaj, patrz. A, z góry. Z góry to będzie gorzej, Paweł.
Na dwa baty ja.
Nie czytałeś Wędkarskiego Świata, że trzeba zadzior zaginać?
No.
Zostaw.
Tak będzie gorzej. Trzeba złapać i...
No. I na hamiura jeb, jeb, jeb.
Poczekaj.
Mocno ściśnij.
Wiem.
Ściśnij jak Benny mojego siurka z wierą.
Paweł, musisz sam sobie to zrobić.
Daj te szczypce twoje takie.
Będziesz wiedział najlepiej, jak zrobić.
Potrzymaj to.
I przytrzymaj palcami.
Pa, ja to zrobię.
Ej, pójdź, Marcego ojciec był stolarzem, on wie, jak to się robi.
O Jezus, kurwa, zobacz, jakie on ma trzy.
Ale najlepsze jest to, że wszyscy mu to robiliśmy.
O Boże, jak to będzie bolało. O Jezu, jak to będzie bolało.
Nic nie będzie bolało, potrzymaj to.
Ej,
O ja pierdolę.
Patrz, trzymaj.
Marce...
Poczekajcie, bo teraz to mnie tak napierdala.
No to, słuchaj, chwilę
Ale no to zaraz będzie po...
Paweł, ale mogę ci wypierdolić loka na kolano,
musi, no.
Przytnij to
Nie, spoko.
to się zmieni strona
teraz
Nic.
bólu.
Nie to, nie
Nie tymi,
Nie!
to!
bo on ma słaby, cienkie.
On ma, no.
Słabe nerwy.
Przytnijcie tutaj z góry, żeby nie było oporu. Przytnij tym i wtedy...
Nie, nic właśnie.
Ty, przerwij, ej, mam pomysł, ej, poczekaj, stój, ej, mam pomysł, stój! Zostaw, ej, natniemy ci
Fleksem.
Cały czas jest nagrywany.
lekko skórę tutaj.
Daj, nie, nie, nie.
O. Po zadziorze, ej, poczekaj.
Dobra, dawaj.
Na dwa. Jeden przepycha od góry, drugi od dołu.
Odwróć się.
Ale to musisz...
No.
Mariusz.
Weź no.
Ja wiem.
Mariusz, nie, nie, poczekaj, posłuchaj mnie. Złap tym do przecinania. I to będzie dobrze trzymało.
Ale to jest cienkie.
Nie.
Tylko żeby nie
Się
Trzymaj,
ujebał haczyka, wiesz?
ślizga. Już to robi.
trzymaj to, teraz ja. Paweł, poczekaj.
O, widzisz, Paweł, widzę, że ty to jesteś jednak ty.
Nie, poczekaj.
O i wychodzi, pa.
Powoli wyjdź.
Ej, przetnij ci leciutko skórę nad tym.
Mogę próknąć?
Poważnie, ej, poważnie, poczekaj, zobaczymy, spróbujemy, co?
Nie, no pojebało się.
Po zadziorze, no.
Daj to.
Doktor Mengele, pan doktor Mengele.
Weź sobie delikatnie, tu trzeba przeciąć skórę. Daj no, daj no.
Ej, ale poważnie, no.
Ja mam ostry nóż, jak chcecie.
Masz?
Trzymaj.
Poczekaj, Mariusz, daj.
Czysty?
No przecież tu się nic z niczym, kurwa, nie
Ej, ale poczekaj, mam pomysł.
Dobra.
spieszy.
Ujebmy ten, kurwa, to co
Trzymaj, idę po nóż. Ale
Nie, nie.
wystaje za zakręt.
nie, nie, to bardziej jak może się rozjebie, ma tylko dziurkę, wiesz.
Posłuchaj. Jeden pcha tu, o właśnie, a drugi ciągnie tu. O to chodzi.
<laughs> Chcesz kanapkę z nóżką?
Ty sam robisz.
Nie, puść to to.
O, o.
Jeeeey!
Pokaż. Pa, kleszcza miał.
Piąteczka.
Daj wyższe ci jad. Poczekaj, potrzymaj, bo będę wysysał jad.
Poczekaj, kurwa.
Brawo, Mariusz, dobry pomysł, to był najlepszy pomysł.
No ja chciałem, nie chcieliście mnie dopuścić do tego.
Jo.
Kurwa.
Trzymaj,
Ty,
Daj do wody utlenionej.
trzymaj.
ale mam pomysł, dopuścimy.
Masz, zaszyj sobie.
Wlej wręcz do środka.
Nie chcieli dopuścić,
Weź przyciśnij,
Jak
dopuścimy cię w
Paweł,
ty żeś to odjebał?
nagrodę do rózgi matki.
przyciśnij do tej dziury i wciśnij tą wodę do środka.
Wyjebałeś się? A Szymański mówił zaginać kotwicę. Zadziory.
Maruję, spokojnie.
Teksty to mają normalnie mistrzostwo świata.
Będziesz żył.
Kurwa.
Tada!
Mój kolega tak robi.
Słuchaj, dzisiaj jest Boże Ciało. Takie ciało to jak miałem 15 lat.
Zatnij mu lekko skórę
<laughs>
Nic nie zrobiłem, kurwa, i tak będzie na mnie.
Ty, do Tomka się boję, bo on nam kazał przypłynąć.
Ja wiedziałem, że tak będzie, kurwa.
Zatnij mu lekko skórę przy
Widzisz, teraz tylko ból został, ale już nie masz żadnej gangreny.
Znieczulenie. Nagle otwórz usta.
Żaru krzyknął szeryf z baru i spadł z konia, bo dostał pochodnią.
Daj temu piwo.
Przypal mu tam, żeby mu się kurwa gangrena nie wgrała.
Ty właśnie, nagrzejemy nóż palnikiem i ci to sklepimy. Widziałem to w Rambo. Wysmaruję się błotem, zrobię sobie Rambo.
A Rambo przeżył czy nie? Ej, weź zrób się na Rambo, proszę cię. Kaczym mydłem, no.
Rozpal ognisko, ty wiesz, teraz to trzeba rozżarzonym do czerwoności.
Daj tam mu kurwa kołę do gryzienia.
Pa widzieliście Rambo Patera.
To był ten, nie, to był... O, no.
Predator!
Predator. Poliję ci to. Dobry ten mułek.
Dobra, operacja udana. Operacja się udała, pacjent zmarł. Pan chce znieczulenie na NFZ? A kotki dwa, szarobure obydwa. <laughs> Je mamy to.